Nie bać się. Murek mówi, że oni będą w obronie z tyłu, czekają na zonę. Czyli krótkie podanie do środka, tak? Przed nimi prowadzi jardy. Małe jardy, tak? To wiesz, dynamika.
Sopot wygrał, pierwsza próba.
Jesteśmy potrójnymi zwycięzcami.
Pierwsza próba.
Uwaga, uwaga, akcje biegowe teraz, tak?
Spokojnie, spokojnie.
Panowie, na piłkę!
Druga próba. Druga próba.
Bieg, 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 reverse!
Dobrze!
Go, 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 go! Ogień, ogień, ogień! Ale zablokował go. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Trzecia próba.
Kuba, zmień się teraz z Patrykiem. Patryk na środek.
Prawidłowy snap. Sopot. Pięć yardów kary, trzecia próba. Czwarta próba.
Ach.
Ej! Krzysiek, Kondi. Robi na zewnątrz centra, nie? To nie ma tak?
Prawidłowy snap, Sopot. Pięć yardów kary, czwarta próba.
Piła! Super!
Piłka!
Kondi, Krzysiek.
Dwa, tak samo.
Pierwsza.
Pierwsza próba.
Ej, zagraj, zagraj, ej, zagraj Fluda normalnie. Zagraj Fluda, Kondi chodź. Tutaj mieliście jedno.
Czekaj, czekaj, ja im rzucę, <laughs> nie będę widział co chodzi. Jak intercepcja, tam rzucę, tam zobaczymy.
Pas, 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 pas!
A przecież piłka ziemi dotknęła.
Sorry za snapa. Sorry za snapa. Okej, rzucamy. Leszczu, rzucamy.
Zawodnik bardzo się zdenerwował, drużyna próbuje go pocieszyć, kopał w słupek. Trochę zamarła atmosfera na trybunach, ale przeżyjemy. Nie da się złapać ostrości w ten sposób. No i tak.
I Daniel tutaj przychodzi, proszę bardzo. Cała nasza dzisiejsza widownia, tu jeszcze mamy pojedynczych widzów. Świetna frekwencja, naprawdę, proszę bardzo. Super. Tam już nawet Gaweł Pilachowski wkroczył do pocieszania. Sędziowie rozmawiają, sędziowie się naradzają. Tomek Moskwa kłóca, no nie ma tu nic ciekawego. Usiądę z tej okazji.
Daniel, to weźcie zagrajcie po czterech, niech odpocznie chwilę.
Co zrobiłeś, Piotrek? Co ty zrobiłeś, Kuba?
A co się stało?
Co?
Co się stało?
No ten, y, było bardzo długa piła, Salamandra złapał, touchdown, ten się tak wkurzył, poszedł kopać słupek tam i usiadł i teraz go pocieszają wszyscy łącznie z naszą drużyną. O, elegancki komentarz będzie na taśmie. Bo niestety nie złapałem tego, bo kręciłem co innego.
Znaczy można powiedzieć, że dla Sabercats Sopot to jest weekend U S.
Tak. Nie, nie jest to dobry weekend dla nich. Przykre obrazki, ale to wzmacnia psychicznie, a w następnych meczach kolega na pewno będzie silniejszy. Brawo, brawo dla nich, brawo.
Dwa kile. Czemu?
Jaki wynik?
sześć zero?
A teraz, teraz było czy nie było?
Tak, ja tak.
Ty, Mike, weź rzuć krzesło.
Weź, tam masz dwa schowane. Defense!
Jak wolno.
Ciebie za to. Brawo!
Druga próba, druga próba.
Jak taran, no.
No Sopot nie ma zbyt, zbyt dobrych juniorów. Tego, stoimy tam obok tego byka wczoraj, trenerze. I buty tego Wrobla leżały. Jakieś małe dziecko wyskakuje i prawie w te buty wleciało i
Igo, Igo, Igo!
Na prawo, na prawo!
Dobrze!
Brawo!
Ten jest dobry we flagach.
Dobre zerwanie!
Muszę trochę zerwać flagę.
Ale w sumie ci z tego, ci z Krakowa, oni się tylko na jednej fladze skupiają. Bo on od razu za flagę tak rękami łapie, nie? Więc jak dupą odkręci, to chuj.
Wtedy mogłem zrobić obronę, ale musiał strzyk po pierwsze.
Nie, trzeba dobrze flagi zrywać.
Wy jeszcze gracie z kimś?
Tak, z Krakowem. To tak mecz naprawdę o drugie miejsce. Jeśli nie będzie finału, takiego to mecz o drugie miejsce, tak?
Mecz o drugie miejsce.
Jak nie będzie finału?
Bo jeśli zobaczymy jak z czasem, tak? Bo no, a jak nie, no to i tak
No tak naprawdę, czyli mecz o finał tak naprawdę w sumie, jeżeli.
To tak czy tak, nie?
Ja, mój brat rzucił piłkę.
Kondi rozgrywa?
Elegancko w końcu.
Na kwaterze twój gra?
No, jest szkoła na kwatera, bo już za rok nie będzie Kuby, nie?
A,
We flagówkę. Więc wiesz.
oni nie grają kontaktowego, nie?
On, znaczy treningi dopóki były kontaktowe, to yy, do początku wakacji to on grał. I normalnie tam ze mną. Pomimo jego nikczemnych rozmiarów.
No, młodych nazbieramy, mam jeszcze tamtego.
To było podwyższenie. Andrzej Gołąb.
A czemu w sumie w piątek na meczu was była tylko czwórka?
Bo tych trzech olało mnie i pojechało sobie jeden do dziewczyny i...
Drugi na ręcznym, trzeci do chłopaka.
No,
Ale za to my fajne koszulki dostaliśmy.
Nie, nie wiedzieliśmy, że
no te koszulki takie spoko.
No fajne. A widziałeś te, te koszulki, co tutaj będą dawać?
Ta.
Co?
Fajne?
Tragedia?
Eee, ten. Zaraz ci powiem.
Czarna i tu jest logo gminy Kolbudy, a z tyłu jest chyba pierwsze mistrzostwa Polski.
Pierwsze mistrzostwa Polski.
Bo jutro w niej do szkoły pójdę.
Nie, nie polecam. To, gminy, to logo gminy...
No tak jak na mundurek szkolny.
No to logo gminy jest tak frajerskie na koszulkach. Ja mam jeszcze, byłem właśnie z gminy w tym, w Niemczech kiedyś i takie koszulki dostaliśmy, jedna taka żarówiosto yy, żółta, a druga w kolorze właśnie tym pomarańczowym, takie jak wy, nie? I tu jest też logo gminy, a z tyłu jeszcze granatowy napis tam Partnerschaft, coś tam, coś tam, nie? Bo to jest partnerskie miasto. Generalnie słabo wyglądają te koszulki.
Jak jest.
To już wiemy, że trzeba wygrać chociaż dla pucharu, tam dla medali.
A puchar jest elegancki.
Medale też są fajne, takie same medale były, takie same medale są, były na Mistrzostwa Polski w Europie.
Taki chyba.
To jest nasza? Pokaż.
Nie, to jest jakiś plan.
Ale pokaż.
To jest Kacpra, bo nie ma pompierki.
Nie, to jest Kacpra. Nasza jest chyba tam jedna i jedna ją grają.
A ty słyszałeś, Rafał, o tym, że ma być, mają być cztery drużyny w Trójmieście flagówki?
Nie.
Że ma być...
A flagówki? Jak to ma to robić?
E, no, że ma być drużyna w Gdyni, w Sopocie, w Gdańsku i tutaj.
A flagówki?
Tak.
Fajnie.
No. Będzie ten, wiesz, że nie będzie tylko turnieju raz na tam rok czy raz na pół roku.
To ligę taką robicie.
Tylko będą sobie takie turnieje.
Ligę we flagówkę?
Wiesz, każdy trenuje u siebie, nie? A takie mniejsze turnieje towarzyskie można sobie częściej zrobić, nie?
Jak zrobicie, zrobicie ligę, to wchodzimy w tą ligę i tyle, nie?
No. Liga byłoby fajnie, tylko że teraz jest za mało zespołów i...
Znaczy nie no, zespołu, no to nie pięć osób, wiesz, to, to jak to zebrać pięć chłopaków, tak?
Znaczy...
No to...
No nie, nie ma problemu raczej.
Lecisz, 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 bądź burza, bądź burza, leć, leć, zatrzymuj się, bądź! Dawaj, dobrze!
O ja pierdziu.
Malinka, jak ty grasz, no?
Panie sędzio.
Zrywaj od razu!
W końcu dobrze gwizdże. No, to kolega prawie ogłuchł. To nawet, znaczy, że cię słychać.
No kiedyś nie słychać.
No, ale sędzia to ma gwizdek.
No,
Tak, drugi raz.
I tu odpalę ulti i jedziemy.
Odpaliłem ci. To pójdę ci lipkę i będę biegał cztery.
Jest!
Prawie!
Aj!
Moskwa jak się wyciągnął bramkarz.
To było już dobre.
Który to bramkarz?
No ten, który tam skoczył, korki biało-zielone.
Druga próba.
A z jedynką gra.
Co?
Bo bramkarz to wydyma.
Eee, to przypadkowo chyba patrzyli na rozmiary, bo nie było widać numerów, nie? I patrzyli na rozmiary koszulek i brali. Tylko Kuba miał upatrzoną.
Super! Super, lecisz, lecisz, Wiktor, lecisz!
Zaraz może się...
Nie, to już jest więcej.
Jest chyba osiemnaście.
Jak przyszliście, no to by
Co na obiad?
To mówię. Mrówka
Dobry.
Ale jakiś taki schabowik, czy taki...
Średni.
Schabowik.
No dla Wojtka to tak, bo nam na talerz to tam nie nie. To zasłaniał. Nic nie zasłaniał, nie, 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 nie. Chodził tyłem, no tak zasłaniał.
Czwarta próba?
Ja myślę, że jak wy Tymek w przyszłym roku juniorów zrobicie, a ty już nie będziesz grał w juniorach pewnie.
Na obiedzie?
No właśnie, ja mam urodziny piętnastego września, czyli w seniorach nie zagram, bo rejestracja jest wcześniej. A w juniorach, no to nie wiem, no...
Bo ja myślę, że jak Sopot stworzy ekipę, to ich to mocno zaboli, tak patrzę na nich. Jakby zagrali tak kontaktowo, nie?
Oni?
No.
Uuu, z nami.
No myślę, że fajnie by było z nimi pograć wtedy.
Na sparing przyjadą.
Tyle, że trzeba zrobić teraz y, sparring y, y, z ofensywą Sopot.
Jest i Leszczu!
Żeby się podbudować.
Gdzie on jest?
A, lepiej grają, gorzej? Nie, za wybieg za boisko.
Co?
No ja wiem, ale tak by teraz to... Ej, to jest pierwsza? Kwarta?
Nie wiem, to tak samo, nie?
Która to jest połowa?
To jest pierwsza połowa?
Wygraliśmy grupę.
Pierwsza.
Pierwsze. Chłopaki, jest plus, macie z nami
Nie, no ale ja muszę być w przyszłym roku dopuszczony do juniorów, no bo ty.
Znaczy ja będę optował, żeby taka liga y, miała być szesnaście dziewiętnaście.
O, to by było fajniejsze.
To wtedy jest taki taka, możesz sobie pograć na różnych warunkach, nie? Nie masz takich gówniaków, które się boisz, że go tak tego zabijesz. Ale już masz takich siedemnaście dziewiętnaście, już taki...
Znaczy w sumie szesnaście dziewiętnaście, bo szesnaście to jest przecież teraz Wojtek. To już jest...
No ale, to, no ale dziewiętnaście to jest już też chłop, nie?
No niby ta.
Wrąbel w wieku dziewiętnastu lat.
Bronami rzuca, ale...
No ja, ja mam właśnie takiego kumpla dziewiętnaście lat teraz ma. Za rok już będzie miał dwadzieścia, więc się nie łapie, nie? Ale ma metr chyba siedemdziesiąt dwa i sto trzydzieści pięć kilo ważył w sierpniu.
Ja mam tyle z tego Krzysia, który jest trzy lata młodszy.
No. Tylko, tylko teraz właśnie schudł i waży niestety jedyne sto dwadzieścia. Ale wiesz.
Da radę.
Ja mówiłem, że waży.
A ja cztery kilo schudłem. To źle.
Niesamowita zmiana. Ja w sumie w porównaniu do sierpnia też jestem teraz cztery pięć lżejszy.
To co, robię dwa mecze z
Nie, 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 to nie dwa mecze, ja wcześniej po prostu, wiesz, i ćwiczę więcej w domu, jakieś tam siłownia i bieganie i tak dalej.
Tak, tak, tak.
Ale lepiej, bo bym się przecież zdychałbym na boisku, gdybym ten... O, elegancko. Szkoda, że tego nie nakręciłem. Zdychałbym przecież na boisku, jakbym, jakbym był jeszcze ten... Dopakowany bardziej. Kondi, łap to!
A ten amerykański tego? Ja tam
Był w ogóle jakiś opis ostatniego turnieju?
Nie jeszcze. Wiesz, ja wysłałem... Ja wysłałem punktujących, wysłałem M V P, także...
A kto był M V P drugiego meczu?
Pierwszego był Patryk.
Ja byłem drugiego, a Kuba mówi, że żartowałeś i że wcale nie byłem.
Tak, napisałem.
Ty byłeś?
Powiedz, albo powiedz Kubie po turnieju, bo zacznie źle grać nagle.
Nie, ja zobaczę opis tego
Daniel doszedł do wniosku, że to jest dla mnie dobry układ, bo ja nie trenuję, yy, przyjeżdżam na turnieje i zostaję M V P, nie? No w ogóle super.
O!
Ale to było do złapania.
Bez problemu. Marian wszystko łapie.
Raz tam miałem w tym polu biegaliśmy kopnąć do Mariana. Ale to twarde, jak ja nie wyskoczył po rękach, po rękach.
No. No my tak kiedyś na treningu elegancko, ja byłem z Danielem w drużynie i wiedziałem, że piłka pójdzie do Daniela, miałem biec flya, więc tak sobie zabiegłem za niego i wiesz, i Daniel tam rączkami cyk i ja ją też catch. Ale to jest śmieszne zjawisko, kiedy Daniel biega. Musicie zaobserwować kiedyś.
Mogę pokomentować? No to bierz
No to bierz
A nie wie,
pajka i komentuj.
ty.
a nie będziesz mu podgadał?
Zależy. Ja czasami nie wiem co gadam. Holding za jajka.
Albo weź ten i...
Uciek do kary.
Weź Adi i zarapuj im tam.
A on zaśpiewaj to.
A, a ty, a czemu ten? Mamy gdzieś twoją muzykę, czy nie?
Słucham?
Mamy twój kawałek, czy nie?
Słucham?
Mamy gdzieś twój kawałek? W telefonie albo coś tam?
No, na pewno mam. Myślę, że Tomek czy ktoś. Ej, a gdzie oni tam nie są?
Tutaj są.
Ja tylko bi.
Flagball!
Dobra, mamy staj trochę.
Piła!
Zamieniałeś się ustawioną?
Nie, trzy.
Tak.
No? Oni nie zalewali buli? A ci ci, jak ty powiedziałeś, że te krakuski jakieś markizy czy coś takiego, nie? To oni mówili, to on ma w dupie te krakuski. To pierdolił. Ja mówię, no to zobaczyłem w Krakowie. A on powiedział, że z krakuskami się nie da.
Raz, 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 raz!
A flaga, flaga, jest flaga.
No on się tak starał, a co? No to flaga, no.
Dobrze, dobrze.
Tak to wychodzi właśnie, im się bardziej starasz, tym więcej flag leci.
Tak, okej.
Erik, Erik, Erik.
Tak, tego i...
Erik.
No wiesz, jak nie? Pamiętaj, po lewej masz zegarek K F C, kurwa, w środku masz taki duży wieżowiec.
Nie, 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 nie się, nie go, Nie łap go po rękach, po szyi, potem trzeba szarpać.
To jest na Karol pierwszy.
Na piechotę idę?
Ale to jest tutaj, żeby nie zmienili, tak? Ja zresztą chyba do Białegostoku, tak?
A co to za kask jest?
Mówisz, że nie daleko. Na, teraz potrzebowałem na trawy w ogóle takiego wiecie,
Taki, nie grajcie tu i chłopie, nie szarpaj się.
Ale wygodny
Ja potem tam potem
Ty jak mnie tamten rąbnął też, to ja po prostu jeszcze tak z dwa drille miałem taki dzwon.
Tak?
You can't run straight?
Nie przyzwyczaję się, bo w polu, w polu ci taki niepotrzebny.
Ra, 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 zamykać go, zamykać go! Dobrze! Dobrze, i o to chodziło!
Co da się? No, no to fajnie, no dzięki.
dwadzieścia sekund, dwadzieścia sekund. Obejrzymy na filmie.
Na czwartek jeszcze krótko zrobimy. Te same zagrywki, tak?
Ale powiem chłopakom, że
A Daniel możesz, czy nie?
Pas, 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 trzymaj swoich! Dobrze! Dobrze, o to chodzi! O to chodzi!
Ile do końca?
Co jest? Koniec?
Eee, pierwszej połowy.
Chłopaki, jeszcze druga kwarta, widzicie, dacie, dajecie radę.
Druga połowa.
Tak, w tej połowie. W tej połowie.
A to ja zastopuję.